Hej, cześć, siemano, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale. Dzisiaj wam pokażę, jak dobrze obudować łóżko na Bedwarsach. No i nie będę tutaj więcej nic takiego, takiego ważnego mówił, także mogę was po prostu zaprosić do oglądania i widzimy się już po intrze. Okej, a więc jesteśmy już na pierwszej ręce, no i dobra, znaczy od razu przejdę do rzeczy może, tak będzie najlepiej mi się wydaje. I to, no co po prostu robimy, no zbieramy żelazo, zbieramy złoto, bo, znaczy już tą taktykę pokazywałem na live'ach generalnie, na które was oczywiście serdecznie zapraszam, piątek, niedziela dziewiętnasta trzydzieści, lub jakieś inne ustalenia, to po prostu informuję was na bieżąco na społecznościach, ale się teraz zareklamowałem, normalnie po prostu przekozacko się zareklamowałem, jestem z siebie dumny. No i dobra, i co musimy zrobić? To jest gwarancja ogólnie dziewięćdziesiąt dziewięć procent skuteczności, bo ogólnie macie, mm, zdążycie, jeśli jesteście gdzieś pod, na diamentach czy coś, to zdążycie sobie na spokojnie wrócić i, i to łóżko, mm, i, i to łóżko jakoś w miarę obronić. No i co robimy? Kupujemy jedno, jeden, jeden zestaw desek i dwa zestawy betonu e, i zaczynamy od desek. Mm, chociaż myślę, że y, dość duża y, część z was po prostu tak robi, e, że też tak obudowywuje łóżka. E, no ale to jest w sumie taki jakiś sposób, który jakoś tak sam wymyśliłem e, podczas grania. E, I nie wiem, w zasadzie nie wzorowałem się na nikim. Jeśli, ko- jeśli kogoś zgapiam, to przepraszam oczywiście, e, ale mi się wydaje, że to jest taki dość unikalny sposób. E, Trochę tutaj zwaliłem, ale ogólnie myślę, że widzicie cały, na czym polega cały koncept, nie? Eee, dwa, dwa betony to było jednak za dużo, widzę. No i teraz po prostu na wierzch wszystko ciepiemy tutaj wełną. Eee, potem ewentualnie możemy sobie tam pozamieniać deski, deski na obsydian. Eee, I to powinno generalnie styknąć, żeby dobrze obudować łóżko. I w zasadzie teraz to tyle, no i zobaczymy po prostu, jak to będzie wyglądało w grze. E, mam nadzieję, że uda mi się arenkę szybko, elegancko wygrać. E, no i oczywiście jeśli wam się odcinek spodoba, to możecie zostawić łapkę w górę, jeśli zostawicie jakieś e, czterdzieści łapek, to nagram jakiś kolejny super epicki poradnik, który do końca nie jest poradnikiem. E, Ale no wtedy po prostu coś wymyślę. No i jeszcze powiem dla stałych widzów, że nagrywam, będę nagrywał filmik o kostkach, także też warto oglądać, bo też będzie się, też będzie się działo. Mm, ogólnie jak widzicie, jest, mam taką do, dobrą, dobrą fazę, do, dobrą pasę na nagrywanie e, i dużo generalnie rzeczy się to ostatnio dzieje na kanale, nawet na społecznościach coś piszę, a to się naprawdę rzadko zdarza. E, No i dobra, spróbuję tutaj się gdzieś przedostać do kogoś, tylko jeszcze sobie kupię mieczyk żelazny. No i generalnie moje gadanie to jest tak już dość standardowe, bo naprawdę na lewach to często gramy Bedwarsy, także jeszcze raz zapraszam wszystkich na live'iki. No i teraz jeszcze kolejna super taktyka, żeby już totalnie mieć zabezpieczone to wszystko, to jeszcze wystarczy tutaj kupić pułapkę. No i wtedy po prostu to już jest naprawdę... Jezu, nie to kupuję, ale na szczęście nie miałem tyle diamentów, żeby kupić to górnictwo. No także generalnie no to jest naprawdę dobry sposób. Mm. Naprawdę dobry sposób, często to właśnie, często właśnie tak obudowywuję łóżko. Eee, także myślę, że warto, mam, mam nadzieję, że wam się spodoba. Eee, jeśli oczywiście wam się nie spodoba, możecie nam napisać w komentarzu, że słabe i żebym wymyślił coś lepszego, a wtedy na pewno coś wymyślę, albo jeśli macie jakiś inny super pomysł, też możecie napisać. Eee, I dobra, jestem podpięty tutaj pod sam środek praktycznie i widzę, że tylko dwie, ym, dwie drużyny zostały do wyeliminowania, e, bo wszystkie pozostałe to się jakoś pozabijały już wcześniej, e, także myślę, że tutaj szybko, szybko pójdzie. Dobra, biorę tutaj szybko emeraldy, kupię sobie jeszcze jakieś ulepszenie... ulepszenie jakiejś zbroi, bo chociaż widzę, że on tutaj jest ten szmeraks na pierwszym tylko stopniu ulepszenia. Kurde, stopień utlenienia już chciałem powiedzieć, bo to jak ktoś jest nowy, to właśnie jestem na rozszerzonej chemii i dużo takich dziwnych rzeczy się uczę. Eee, także jeśli będę gadał stopień utlenienia zamiast stopień ulepszenia, to też przepraszam, no bo też są cyfry rzymskie w ogóle, ale to, to jest w ogóle nieważne, nie wiem po co ja wam o tym mówię. Eee, no i w, w ogóle eee, jeśli się nie uda tego filmu wrzucić w sobotę, mam nadzieję, że się da wrzucić w sobotę, mam nadzieję, że oglądacie go w sobotę oczywiście. O, i wróg wszedł na moje terytorium, no i teraz spróbujemy to obronić. Nie wiem, czy to się do końca uda. Eee, spróbujemy. Spróbujemy tutaj patyku, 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 patyku i spróbujemy go zabić. Zobaczymy, czy ta taktyka ma sens. O, widzicie? O, ała, ała, ała. Ała, zostałem sklepany, ale może zdążę go rozwalić. Co wy na to? Może się uda go rozwalić i udało się go rozwalić. Także widzicie, taktyka całkowicie działa. E, taktyka całkowicie działa. Myślę, że myślę, że wam się przyda ten sposób. Mm. I teraz muszę to odbudować, bo kurde, tam się narobiło nieciekawie. E, jeszcze sobie kupię może buty. O, o ulepszenie zbroi też zawsze się przyda. E, trzeba tutaj dechy dokupić, bo ten, jedną dechę on chyba zabrał ze sobą w przepaść, tak mi się wydaje. E, także tam ciepniemy dechę, tutaj ciepniemy to i... A tutaj też decha może być. A i tu wełna. Nie wygląda to za pięknie, ale może być. E, gdzie ten niebieski jest? On y, tam chyba gdzieś w, w, po, w powietrzu, w powietrzu szybuje, tak mi się wydaje. Czemu napisał elo? Ej, to mi się nie podoba, wiecie? Y, te, też jestem youtuberem. Aha, no to e, pozdro i ty, bo e, nagrywam. E, dobra, no i elegancko jeszcze, jeszcze, jeszcze reklama. E, no, zobaczymy. Aha, i zabił się. E, dobra, mieczyk, bo trzeba mieć siłę ataku. No ja jestem, ja jestem facetem i ja, ja to się, ja to wolę atakować niż się bronić. Ci, co mnie znają, to też o tym wiedzą dobrze już. Nie da się wejść na górę, kurde bele.
Dobra, rozwalimy go tutaj od góry. Ała, ale tam spadł potężnie. Ała, no ja bym też prawie zginął, no ale no dobra, udało się. Także to jest chyba jedyny pojedynek taki, który dzisiaj tutaj stoczymy yy, przeciwko temu oto gra, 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 przeciwko temu oto graczowi. Yy, <clears throat> No i może, kurde, jak tam podejść do niego? Jak to, to, jak to tutaj jest sytuacja z diamentami, są tylko dwa. Kurde bele, no nie podoba mi się to, naprawdę mi się to nie podoba. Mam nadzieję, że się wszystko nagrywa, bo też jest taka opcja, że ja czegoś po prostu nie włączyłem, bo musiałem włączyć kamerkę, musiałem włączyć nagrywanie dźwięku, musiałem włączyć O B S a i się boję, że coś się zepsuło i coś się nie nagrywa. Ale także mam nadzieję, że się nagrywa. Eee... Ech, tylko jeszcze zerknę, czy się nagrywa, bo naprawdę nie ufam sobie. Okej, jakimś cudem to się naprawdę jeszcze nagrywa. Ale nie wiem, czy ja mam tyle czasu, żeby po prostu to ciągnąć dłużej. Kurde, no wiesz ty co? Ty mi tutaj robisz zagwozdkę. Y... Ała, a, a tu teraz mnie sklepałeś, ty wajczu. A, la, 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 la. Patrzcie, on tu mnie jeszcze zabuduje. Co on tu robi? Aha, on do Ender Chesta coś wkłada. Ała. A nie, no nie mam szans z takim mieczem. O, zabiłem go na jednym serduszku. No i to się nazywa, kurde, profesjonalizm. No to na, na, naprawdę, naprawdę, to jestem naprawdę pod wrażeniem samego siebie. Eee, dobra, lecimy szybko do góry. Lecimy do góry, spróbujemy go rozwalić na drewnianych itemkach, chociaż nie wiem, czy to się uda. Ej, on chyba spadł, wiecie? A nie, to pieseło wypadł poza świat. A nie, to nie jesteś ty. Ty jesteś morski. Kurde, ty jesteś na jeszcze innej wyspie. Ale ty masz dziwny sposób obudowywania się, bez kitu. O, ale go wyrolowałem. Ale go zrobiłem w bambuko i on... No nie, on wypadł poza świat, on to zrobił specjalnie. A, nie masz łóżka. Dobrze, nie masz łóżka. No i ja nie żyję. No dobra, ale nie masz łóżka i to jest najważniejsze. Tak jest. Ech, oh my god, ale to jest naprawdę emocjonujący pojedynek. Dobra, lecimy dalej. Lecimy dalej. Musiałem naprawdę coś zmienić, bo kurde nie ufam sobie. Ech, I jeszcze okazało się, że nagrywałem kamerką w H D, ale to myślę, że to, że to nie będzie jakoś wpływało negatywnie na obraz całej, całej jakby, całej jakby mojej rozgrywki, bo generalnie i tak najważniejszy tutaj jest w tym wszystkim Minecraft, nie? Ehm, dobra, także w sumie jakiś zestaw mam. Ehm, mogę sobie kupić ulepszenie pancerza i spróbujemy tego, e, tego wajczu rozwalić. O, proszę, osiem, osiem diamentów tutaj jeszcze się zebrało. No i to po prostu ja tak mogę grać, nie? To naprawdę. Eee, kupuję teraz ulepszenie zbroi. Aha, wajczu, oni się tam biją. Okej, to ja idę na środek, bo nie ma co tutaj wracać, tak mi się wydaje. Eee, trzeba rozwalić tego, tego różowego i wtedy będzie naprawdę kozacko. Jeśli uda mi się wygrać tą arenkę, to naprawdę dorzucam jedną łapkę, czyli czterdzieści jeden łapek w górę. Jak, jak bijecie, to kurde będzie kozacko, nie? Eee, no. Jeszcze na początku oczywiście wyświetliłem wam e, e, ostatnich subskrybentów, także jeśli chcecie się do nich dołączyć, to oczywiście wiecie co robić. Subskrybujcie. Ym, I kurde, trochę nie przemyślałem tego, bo nie mam jak się dostać do tego typa za bardzo. Kurde bele. Eee, dobra. Spróbujemy zrobić coś w tym stylu. Hop, co ma kill aurę. O, to fajna kill aura.
A gdzie on ma to? On tu ma to łóżko całe, dobra. Kurde, jak tu podejść do niego? Podejdziemy od niego, do niego od góry. Jak prawdziwy facet. Bo widzę, że wszyscy atakują od góry, także ja też ata- będę atakował od góry i mam nadzieję, że, że to wypali. Yy, generalnie mam ostatnio mm, szczęście do tych Bedwarsów, więc jolo. Yy, ała, jedno serduszko ma, dobra, okej, gościu nie żyje. I o nie, no mi też rozwalili łóżko, no kurde, ała. Ała. Nie, nie mogę, on nie może mnie zabić. Nie, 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 kurde. Jedno serduszko zabrakło, no nie. Ja pitole. No dobra, no G G było, no. No było G G, no ale trudno, no zdarza się. No dobrze, także w sumie to dziękuję wam za oglądanie tego szybkiego odcinka. Jeżeli wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, jak już mówiłem. No i widzimy się w kolejnym odcinku, trzymajcie się, no i cześć!